Z tej strony GifuLPS i mamy dla Was małą informację. I z góry przepraszam, że trzęsie mi się ręka. Organizuję konkurs. Tak, konkurs, dobrze słyszeliście. Do wygrania jest promo ode mnie. A zasady to: musisz nas, znaczy mnie, <laughs> subskrybować, bo osób, które mnie nie subskrybują, jakby nie bierzemy pod uwagę. Także zasubskrybuj i napisz w komentarzu, że subskrybujesz i że bierzesz udział. Tak, dokładnie. I musisz zrobić, jakby możesz zrobić projekt albo zrobić w ogóle pokój dla Pet Shopa. I to ma być pokój dla tej spanielki. No i musisz nagrać filmik o tym pokoju, jakby gdzie go pokazujesz i w ogóle. Ja ten pokój zrobię taki sam bądź podobny i wykorzystam w filmiku. Także to też jest jakby taka jakaś nagroda. Tak więc do zrobienia jest po prostu pokój dla tej spanielki. Wolałabym, żeby ten pokój po prostu nie był narysowany, tylko żeby był jakby no, wiecie, zrobiony jako pokój. A jeśli ktoś narysuje jednak, bo woli tak, że to jest łatwiejsze po prostu, to zdjęcia wysyłać na Instagrama gifu.lps. Także dziękuję za obejrzenie. Co? Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!